響くは遠く遥か彼方へ、優しい歌は世界を変える。
Co by teraz z tobą zrobić?
どうしてくれよ。
Allen.
アレンさん。
大丈夫だ。
Spokojnie. Zajmę się tym.
俺 に任せて。おや？
うん。
Czy przypadkiem nie nazywasz się Megatr?
お前、ひょ っとしてメーガスか？
A co to ma za znaczenie?
俺 の名前がどうかしたのか。
Więc to naprawdę ty.
おお、本当にメーガスなのか。
To takie nostalgiczne.
いやはや懐かしい。
Minęło już siedem lat, prawda?
な なねんぶりくらいか。
Jakiś ty bezczelny.
なんだ、慣れ慣れしい。
Nie przypominam sobie, żebyśmy kiedyś się spotkali.
おや、記 憶力の悪いやつだ。
Chyba masz słabą pamięć. To ja.
俺だ。アテナ魔法 学院にいたアレン・クロフォードだ。
Allen Crawford z Akademii Magicznej Athena. Wybacz, że cię nie rozpoznałem, wielki władco demonów. Proszę, przyjmij moje najszczersze przeprosiny. Błagam, błagam. Niech pomyślę, co tu z tobą zrobić, co z tobą, szefie.
どうし ようかな。
Właśnie. Jesteś w stanie pokonać takiego słabeusza jednym ciosem. Zamknijcie się. Nie prowokujcie go. Zrozumiano. Co się dzieje?
どうなっているんですか？あた しとお兄のパパはね、この国最大 の魔法学校の理事長なんだけど。
Wiesz, nasz tata jest dyrektorem największej szkoły magii w tym kraju.
エルーカさん。
Eruca?
お兄は その学校を 史上最速 のじゅうにさ いで卒業して、そのままそこ で教師 になった 天才少年だったんだよね。
Braciszek ukończył akademię w wieku dwunastu lat i został jej najmłodszym absolwentem. Geniusz, który zaraz po zdobyciu dyplomu został nauczycielem. Wybacz mi, wielki władco demonów. Naprawdę nie chciałem sprawiać kłopotów. Wielki władco demonów?
大魔王？教師 時 代のお兄のあだ名だね。
Uczniowie go tak przezywali. Wielki władca demonów, tak, dawno nikt mnie tak nie nazywał.
大魔王か。そ の呼 ばれ方 は久方ぶりだ。
Aż wszystkie moje wspomnienia ożyły.
昔を思い出 すな。面を上げてくれ、メーガス。
Podnieś głowę, Megatr. Nie sprawiłeś żadnych problemów.
俺は別に 迷惑など被っていないのだから。
W takim razie.
そう、俺はな。
Oczywiście jeśli chodzi wyłącznie o mnie. Twoi podwładni mieli zamiar skrzywdzić kogoś?
貴様の 手下どもが害そうとしたのは、俺の。
Właśnie, kogo?
俺のシ ャーロットは、俺のなんだ？
Kim jest dla mnie Charlotte?
単なる居候。
Współlokatorką? Drugą młodszą siostrą?
二人目の妹？
A może?
もしや、俺の、
Kogoś? Kogoś bliskiego mojemu sercu.
俺の大切な女だ。
誰も知らない樹海でゆらゆら二つの運命巡り合った。言葉を交わせば不思議さ、優しい波紋が広がる。孤独だった心にそっと澄んだ瞳で君はどんな景色を見てきたの。隠さないで痛みも全て分け合える。さあくるりくるり踊ろう。差し出した手を握ってみて。止まっていた時間が回り始めるように。いけない愛は君にあげるよ。思わず笑みこぼれるほど素敵で幸せな時、夢じゃないよ。魔法かけるよ。このときめきの名前をまだ知らない。そうさ君はいけないへとら
Dzień doberek.
おはようございます。やっほー、お兄。
Hej, braciszku.
って、あれ？
Ej, co jest?
あにゃ？
Jak myślisz, co się stało?
ミヤハ、これ何よ？ミヤハ が知るわけないですにゃ。
Skąd mam wiedzieć? O co chodzi, braciszku?
どうしたのよ、お兄。大丈夫ですかにゃ、魔王さん。
Wszystko w porządku, władco demonów, miał? Od kiedy jesteście takimi dobrymi przyjaciółkami?
お前 たち知らないうちに仲良くなってたんだな。
Czemu jesteś taki ponury, miał?
一 体何があったのですかにゃ？ふん。
Niech zgadnę, braciszku, coś zaszło między tobą a Charlotte.
さてはお兄。ズ バリシャーロットと何かあったんでしょ
Jak się domyśliłaś?
なぜわかった？
A jest coś jeszcze, co byłoby w stanie cię tak zmartwić?
う。いや、逆 に聞くけど、お 兄がそれ以外で悩むことってある？喧嘩 でもしたのですかにゃ？
Pokłóciliście się, miał?
そ れならまだいい 方だが。
Byłoby dobrze, gdyby to była zwykła sprzeczka.
お給料だなんて、そ んなのいただけませんよ。
Pensja? Nie przyjmę jej. Nie rozumiem twojego zaskoczenia, jesteś tu już od miesiąca, zatrudniłem cię, więc to jasne, że będę ci płacił,
何を驚く。もういっかげつ 経 ったんだ。雇うと言った からには 当然給 料は出すぞ。
で も私、できるのはお掃除くらいですし、お金をいただける ほどお役 に立てていると は 思いません。
jednak potrafię tylko sprzątać. Robię zdecydowanie za mało, żeby dostać za to jakieś pieniądze, nie tylko dbasz o porządek, ale też o ogród.
掃 除ももちろんだが、庭先だって綺麗に手入れしてくれてるだろ。お 前が来てくれてから、こ の家は実に快適だ。
Odkąd tu jesteś, zrobiło się tu naprawdę ładnie. To uczciwa rekompensata za twoją pracę.
だからこれはその 働きに対する正当な対価だ。
本 当にいいんでしょうか。
Naprawdę tak myślisz? Tak, nie musisz się krępować.
ああ、どうか取っておいてくれ。
W porządku.
わかりました。ありがとうございます。
Dziękuję ślicznie.
貯 金 してもいいが、使って みるのも おすすめだぞ。
Możesz je sobie odkładać, lecz lepiej je od razu wydać.
した いこととか欲 しいものとか何かないか？
Jest coś, co chciałabyś sobie kupić?
いえ、特に。
Nie, niczego nie potrzebuję.
あ、
ん？
Jeżeli to możliwe.
それじゃあ、えっと、で きたらでいいんですけど、
Mogłabym o coś poprosić?
おお、なんだ、行ってみろ。
Oczywiście, śmiało.
一人で街に出てみたいです。
Chciałabym samotnie wybrać się do miasta.
街 にあいつ一人で送るなんて、猛獣の檻 に霜降り肉を 投げ 入れるよう なものだ。
Pozwolenie jej na samotne wyjście jest porównywalne z wrzuceniem soczystego mięsa do klatki pełnej lwów. Co powinienem zrobić?
俺は一体どうすれば。
ええー、あのパンケーキ 屋さん、そ んなにまずいんだ。
Ta naleśnikarnia naprawdę jest taka okropna, jak mówią, zawsze mają tam ogromną kolejkę.
毎日 行列すごいのにな。あれはほ とんどサークル なのですね。
Większość z klientów jest podstawiona. Miał, posłuchajcie mnie, nie sądziłam, że Charlotte powie coś takiego.
てか、シャ ーロットにしては 珍しいね。身バレした らお兄に 迷惑がかか るからって我慢しそう なもんなのに。
Myślałam, że będzie się martwić, iż przysporzy ci problemów, jak wyjdzie na jaw, kim jest.
ああ、その時 もすぐ撤 回 し たが。
Masz rację. Od razu wycofała się z tej prośby. Przepraszam, nie powinnam o to pytać.
すみません。やっぱり今のは忘れてください。
大丈夫だ。
Bez obaw.
そ んなの俺の 魔 法があれば 問題ない。
Z pomocą mojej magii nie będzie to takie trudne.
ありがとうございます。
Naprawdę dziękuję.
はあ、結 局オッケーしちゃってんじゃん。
Więc się zgodziłeś?
っ
Jak mógłbym odmówić, słysząc jej smutny głos?
あんな寂しげに言われると意地 でも叶えてやりたくなるだろう。
難 儀なお 人なのですにゃ。
Wybrałeś drogę przez mękę, miał.
初め てシャーロットが望ん だこととはいえ、どう しようもなく心配だ。
Martwię się, bo to pierwszy raz, gdy Charlotte chce zrobić coś sama.
ていうかさ、お 兄の悩み なんて簡単に解決するじゃん。
Tylko że właściwie ten problem można z łatwością rozwiązać.
ねえ。
Co nie?
はいで すな。
Zgadza się, miał.
本 当に来てしまいました。
Naprawdę tu jestem.
まさ かこん な 方法があるなんてな。
Nigdy bym nie wpadł na coś takiego. Nie wiem, jak ktoś taki jak ty nawet o tym nie pomyślał.
なんで この程度が 思い つかな かった んだろう、この人。
そうでした。
Racja.
まず はこれを。
Najpierw powinnam zerknąć do mapy.
偉い偉いぞシャーロット。
Znakomicie, wspaniale, Charlotte, spojrzałaś na plan miasta, tak jak cię uczyłem.
俺が教え た 通りちゃん と地図が 見られたな。
はあ、そういえ ばお兄、シャ ーロット、なんで 街に来たがったの？
Właściwie dlaczego Charlotte tak bardzo chciała wybrać się do miasta?
うん、買い物 がしたいと。
Powiedziała, że chce coś kupić. Ale nie wiesz, co dokładnie?
何 を買うかは知らないのですにゃ。
それと なく聞いたんだが、
Próbowałem ją wypytać, ale... To tajemnica.
と、ひ、秘密です。
Czyli nic ci nie powiedziała?
教 えてもらえなかったんだ。そ れはショ ック でしょうにゃ。
To musiało być dla ciebie szokujące.
規律 がで きたなんて自我がしっ かりしてきた証だ。
Nareszcie staje się niezależna. Zaczyna mieć własne sekrety.
偉い ぞシャーロット。
Jestem z ciebie dumny, Charlotte, naucz się asertywności i przysparzaj mi problemów.
次か らはどんどん自己主張を しても っと俺を困らせてみような。
To było tak dziwaczne, że aż zaczynam się o niego martwić.
キモ いを通り越し てちょっと 心配に な ってきたんだけど。にゃー。
ち ょっと様 子がおかしく ないか？
Też macie wrażenie, że wydaje się zakłopotana?
ああ、これはひょっとして道を間違えてるんじゃない？
Może się zgubiła? Co? Przecież to poważna sprawa.
大問題ではないか。
確かに、これ はまずいかもですにゃ。
Rzeczywiście, możesz mieć rację, miał.
ん？
Co masz na myśli?
どう いうことだ。
この まま進む とメアード地 区というあ んまり治安のよろし くない場所に出るかもしれないですにゃ。
Jeśli będzie dalej szła w tym kierunku, dojdzie do jednej z niebezpiecznych dzielnic miasta, Meard. Słucham? Na jej przedmieściach grasuje szajka zwana Wężowym Kłem.
入り口付 近を仕切るのはサーペント ファングというならず者パーティーで、リーダーは毒蛇 使いのグローという男ですにゃ。
A jej przywódcą jest zaklinacz węży, Groch. Co teraz, braciszku, mogę na nią wpaść, niby przypadkiem, i ją powstrzymać?
どうするお兄。私 が偶然出くわしたふりして引き止める？
いや、せっかくのシャーロットの初冒険なんだ。
Nie. To jej pierwsza wyprawa.
水 を差すのは極 力避けたい。
Nie chciałbym gasić jej zapału.
でも。
Jednakże
ちょっと野 暮用を思い出 した。
przypomniałem sobie, że mam do załatwienia pilną sprawę.
この場はお前たちに 任せる。
Zajmijcie się tym. Gdzie się teraz wybierasz? Do zobaczenia, miał.
見事に治 安の悪い方に向かってますにゃ。
Udał się w kierunku tej niebezpiecznej dzielnicy, miał.
一体 何の地図 を見て るん だろうね、シャーロット。
Zastanawiam się, jaką mapę ma przy sobie.
次 を左に曲 がっ たら、もうメ アー ド地区に 入ってしまいますにゃ。
Jeśli skręci jeszcze raz w lewo, znajdzie się w dzielnicy Meard.
ああ、お兄は何し てるのよ。
Gdzie jest braciszek, kiedy jest potrzebny?
こ こは一体どこなんでしょう。
Gdzie ja właściwie jestem? Teraz to już nie przelewki. Musimy interweniować. Serdecznie witamy. Panienka Charlotte, zgadza się? Jestem Groch. Jest nam niezmiernie miło, że panienka do nas wpadła. Witaj w naszych skromnych progach, witamy serdecznie. Co to ma być? Bo ja wiem. Jak to?
何、簡単な話だ。
Przecież to proste.
にゃ、お兄、ど こ行ってたのよ。
Hej, gdzie się podziewałeś, braciszku?
先回り し て奴らを ひねり上げて お いた。
Postanowiłem zadziałać szybciej i rozmówić się z nimi.
ついでに シャーロットが来たら丁重にもて なすよう言いつけてな。
Kazałem im potraktować Charlottę z należytym jej szacunkiem. Poskramiasz nawet zaklinaczy bestii, braciszku, czyli dlatego są tacy poobijani, miał.
ああ、だからよ く見ると、どいつもボロボロなんですにゃ。
皆 さ ん大丈夫ですか？
Wszystko z wami w porządku?
えっと、その、お怪我をされているようですから。
Wyglądacie, jakby coś wam dolegało.
これ、魔法のお薬なんです。
Mam mikstury magiczne.
よかったら使ってください。
Możecie ich użyć, jeśli chcecie.
ヘ ビさんにも。
Dla twojego węża też starczy. Naprawdę dziękuję. Nie ma za co, przyjemność po mojej stronie.
どう いたしまして。
Nasza bogini. Obiecuję, że się zmienię i stanę się dobrym człowiekiem. Ja też. Ja tak samo.
ああ、皆さんどうしたんですか？
Co w was wstąpiło?
頭を上げてください。
Wstańcie, proszę. Proszę, proszę, Charlotte, nieźle sobie radzisz w pozyskiwaniu szacunku innych.
シャーロットめ、な かなかどうし て人心をつかむのが上手じゃないか。
神 話の一節のような展 開ですにゃ。
Czuję się, jakbyśmy oglądali jakąś scenkę ze starożytnego mitu, jeśli mogę spytać, co łączy cię z wielkim władcą demonów.
それ にしても女 神様は あの大魔王とどういったご関係で？
え、皆 さんアレンさんのお知り合いなんですか？
Znacie się z Allenem?
知り 合いっていうか、無理やりそう さ せられたというか。
Ciężko to nazwać znajomością. Raczej zostaliśmy do tego przymuszeni. Tylko spróbujcie cokolwiek jej powiedzieć, a popamiętacie, ej.
喋ったらどう なるか。
ん？
Czyli naprawdę im zagroziłeś.
相当 丹念に脅されてるね、ありゃ。
こいつの威 力は見 せておいたからな。
Pokazałem im tylko, co potrafi to zaklęcie.
にゃ
私とアレンさんの関係ですか。
Co mnie łączy z Allenem?
えっと ですね、私、も う帰る家がないんです。
Cóż, nie mam już miejsca, do którego mogłabym wrócić.
でも、ア レ ンさんはご 親切にも 使 用人として雇ってくださって。
Jednak Allen był na tyle uprzejmy, że przygarnął mnie i zatrudnił.
だから私にとってアレンさんはその、
Dlatego dla mnie to moim panem?
ご、ご主人様ですかね。
Jakże nieprzyzwoicie i amoralnie to brzmi. Hej, braciszku, wszystko w porządku?
こっちが胸焼けしそうですにゃ。
Troszkę mi niedobrze, miał. Wielmożna bogini, nie sądzisz, że zostałaś oszukana, albo raczej zastraszona?
脅されてるとかじゃねえ。
女神様と あの大魔 王の組み合 わせなんて犯 罪の匂いしかしないですよ。
Jakikolwiek związek między boginią a wielkim władcą demonów jest podejrzany. Te kmiotki.
あいつ。いや、自 分でも分かっていることだ。
Lecz wiem to tak samo jak oni.
かたやゴロつきも怯える大魔王と、かた や誰に でも優し い女神。
Jestem wielkim władcą demonów, którego boją się nawet zbiry, a Charlotte to kochająca wszystkich bogini.
誰がどう 見ても釣り合い が取れていない。
Nieważne, jak na to nie spojrzeć, jest dla mnie za dobra.
でも、ア レンさんはお優しい人ですよ。
Ale Allen jest bardzo ułożonym mężczyzną.
何かの誤 解です。
Nastąpiło pewnie jakieś nieporozumienie.
本当ですか？
Naprawdę?
あ の大魔王に そういう感 情があるんだ。
Aż trudno uwierzyć, że wielki władca demonów jest zdolny do czegoś takiego.
それに、アレン さ んは私に いけないことをたくさん教えてくださるんです。
W dodatku Allen uczy mnie wielu niestosownych rzeczy. Niestosownych rzeczy.
この前も、ア レンさんと夜通しでいけないことをしたんですよ。
Ostatnio spędziliśmy nad tym całą noc.
はした ないこ とだと分かってい てもと っても楽しい一夜でした。
Wiem, że to niewłaściwe, ale znakomicie się bawiłam.
お兄。
Braciszku.
魔王さん。
Władco demonów.
お菓子と ゲームで夜 更かししただ けだ。
Graliśmy tylko w gry i zajadaliśmy się słodyczami, jednak prosiłem, żeby nikomu o tym nie
外では言わぬように 注意しておく。
それでは皆さん、お世話になり ま した。
wspominała. Muszę już iść. Dziękuję za miło spędzony czas. Żegnaj. Trzymaj się. W porządku.
よし、ひと まずはなんとかなったな。
Idzie nie najgorzej.
でも魔王さん、シャーロットちゃんは奥に進んでいきましたにゃ。
Tylko że Lottie udała się w głąb dzielnicy, władco demonów, miał. W głębi dzielnicy jest jeszcze więcej niebezpiecznych opryszków, prawda?
そっか、こ の 先にはまだまだ危険なパーティーがたくさんいるんだっけ。
なんだ、そんなことか。
Tak? Naprawdę?
まさか、鬼。
Braciszku, nie mów mi tylko.
ああ、こ れもまた 簡単な話だ。
Zgadza się, to również nie jest trudne. Muszę po prostu zawładnąć całym tym obszarem.
俺がこの地域一 帯を傘下に収めればいいだけだ。
あにゃー。やっ ぱ バカだわ、この人。
Już nie ma dla niego ratunku. Mając przed oczyma sznurki, władanie pacynkami to pestka.
人形 の攻撃など操る指さえ 見ておけば避けることなどたやすいわ。
A to najlepiej działa na wilkołaki.
ほら、人狼族には効くだろう。特別処 方の香水だ。
Jedyna taka mieszanka perfum.
ああ、長いクレームをつけてきた。
To ci irytujący klienci, którzy piszą absurdalnie długie skargi, co proszę.
だと、ミヤハの 敵は 私の敵だし。
Wróg Miachy jest moim wrogiem.
いい 運動になったな。
Dobrze się czasem rozruszać.
これで、この町 の冒険者パー テ ィーは完全に制圧ですにゃ。
Chyba wyeliminowaliśmy wszystkie zagrożenia z tego miasta, prawda, Miał?
てかさ、もう脅威もないわけだし、シャーロ ットを見守る必要もないよね。
Skoro nic już nie grozi Charlotte. Nie musimy jej już pilnować, prawda?
理屈と してはそうだ。
Logicznie rzecz biorąc, masz rację, ale Charlotte raczej nie chciałaby, żebyś wiedział, co zamierza kupić.
シャーロット としても何を買うか はお兄に 知られたくないんでしょ。
Jednakże. W takim razie sama jej popilnuję, miał.
では、この 先はミヤハが一人でお見守りしますのにゃ。
Wy poczekajcie grzecznie, aż skończy sprawunki, miał.
二人はお買い 物が終わるまでどこかで待っていてくださいにゃ。やったー、ミヤハサンキュー。
Super. Dzięki, Miacha.
シャーロット、そろそろ戻っ てくるかね。
Myślisz, że Charlotte wkrótce wróci?
アレンさん、エルーカさん。
Allen, Eruca.
シャー ロットちゃんは無事お買い 物を終えましたのにゃ。
Melduję, że Lottie ukończyła sprawunki bez żadnych dodatkowych przygód.
ご苦 労だった。
Dobrze się spisałaś, ale jesteś pewna, że poradzi sobie sama?
しか し目を離 してしまって 大丈夫か。
ええ、お知り 合い に会ったとかで、その方と ご一緒ですにゃ。
Tak. Natknęła się na jakąś znajomą, więc wszystko powinno być dobrze, miał.
もうじきこの通りに来ると思いますにゃ。
Wkrótce tu będą, miał. Właściwie chciałbym cię o coś spytać.
ところで一つ聞きたいことがあるんだが、
なん ですにゃ？
O co, miał?
あいつは一体何を買ったんだ。
Co dokładnie kupiła? Braciszku.
実は何を 買ったかは見てないのですにゃ。
Nie przyglądałam się temu, co wybierała, miał.
マナー違反 かと思いましてにゃ。
Nieładnie jest szpiegować, miał.
あ、そうか。
Rozumiem.
うん。あ、来たみたい。
Już idą.
アレンさん、エルーカさん、ミヤハさん。
Allen, Eruca, Miacha, przyszliście tu razem?
皆さんご一緒だったんですね。
お久 しぶりだね。
Miło cię znowu widzieć.
おお、あの髪飾りの店主殿か。
Jesteś sprzedawczynią akcesoriów do włosów, prawda?
しかし、本当にすごい人だよ、あんたは。
Naprawdę jest pan kimś niesamowitym. Co przez to rozumiesz?
何 の話だろうか。
通 りを歩いていると、皆さんアレンさんのお話をしていたんですよ。
Kiedy szłyśmy ulicą, wszyscy o tobie mówili, Allen.
大魔王さ ん が街を平 和にしてくれた。
Opowiadali o tym, jak wielki władca demonów zadbał o bezpieczeństwo w mieście.
なぜだ。
Jak to? Jeszcze pytasz.
なぜって、街じゃ荒くれ者の冒 険者たちが 悩みの種だったからね。
Ci samozwańczy poszukiwacze przygód sprawiali ludziom wiele problemów.
それをあんた が強制的に更生させてくれたおか げでみん な大助かりさ。
Wyświadczyłeś nam wielką przysługę, sprawiając, by przemyśleli swoje działania.
へえ、よかったじゃん、お兄。
Jesteś niesamowity, braciszku.
図 らずも人 助けになったんだね。
To się nazywa podanie pomocnej dłoni.
うん。
その通りさ。
Dokładnie.
町を代 表してお礼を言わせてもらうよ。
Dziękuję w imieniu całego miasta.
どうもありがとう。
ただシ ャ ーロットのためにや っただけで、よもや他人にこ のように感謝 さ れるこ とに なるとは、わか らないものだな。
Zrobiłem to tylko i wyłącznie dla Charlotte. Nie sądziłem, że ktokolwiek może być mi za to wdzięczny. Życie jest bardzo przewrotne.
いや、まあ、どう か気 にしないでくれ。
Proszę, nie zawracajcie sobie tym głowy.
俺は個人 的な問題 で動いただけだ。
Zrobiłem to przez moje własne widzimisię.
面白いお人 だよ。
Taki mężczyzna w tych czasach to skarb.
あんたも 頼りになる彼でよかったね。
Dobrze wybrałaś sobie chłopaka, złociutka. Ale...
いや、俺たちはそういう。
Przepraszam, mnie?
ああ、なるほど。
Jasne, rozumiem.
ま、頑張って。
Cóż, życzę szczęścia.
じゃ、私 はこの辺で失礼するよ。
Jeśli pozwolisz, już pójdę.
はい。
Cóż, powodzenia.
お付き合いありがとうございました。
うん。と、ところで。
Tak na marginesie.
えっと、そのだな。
Jakby to powiedzieć?
はい。
Tak?
買い 物はどうだった？
Jak było na zakupach?
もちろん、バッチリです。
Wspaniale, oczywiście. Czy to nie produkty z tego nowego sklepu?
そ れ って新規 オープンした雑貨屋さんのだよね。
今 一番ホット なスポットですにゃ。
To teraz najbardziej oblegane miejsce w mieście, miał. Kupiłam prezenty dla Eruki i Miachy.
エル カさ んとミヤハさんへのプレゼントです。
なんだと。
Co proszę? Chciałaś wybrać się do miasta, żeby kupić nam prezenty.
たのって私たちにプレゼントを買うため。初お給料 だと聞 きましたにゃ。
Słyszałam, że to była twoja pierwsza wypłata. Na pewno chcesz wydać ją w ten sposób, tak?
はい、お二人 に はいつ もお世話になっておりますし。
Zawsze jesteście dla mnie bardzo miłe, dlatego. To słodziachny pluszowy kotek. Dostałam nowy kapelusz, miał.
どうもありがとうですに
Dziękuję pięknie, miał.
よかっ たです。
Cieszę się, że wam się podoba.
シャーロ、
Charlotte. Tak?
俺に はないのか。
Masz może coś dla mnie?
ゃ。お兄、魔王さん。
Braciszku. Władco demonów.
アレンさん に喜んでいた だけそうなも のもいろいろ探したんです。
Szukałam wszędzie czegoś, co mogłoby cię uszczęśliwić.
でもどれがい いの か全然わからなくって。
Ale nie wiedziałam, co by ci się spodobało.
お前が く れるものなら、切手だろうが絵はがきだろうがテレホンカードだろうがペナントだろうが鉄道の写真だろうが、もっと言え ば道 端の花でも小石でもミミズだってオケラだってアメンボだって何だってよかったんだぞ。
Przyjąłbym od ciebie cokolwiek. Znaczek, pocztówkę, flagę, zdjęcie pociągu. Nawet kwiatek z pobliskiego trawnika, kamyk, dżdżownicę, turkucia, nartnika, wszystko by mnie uszczęśliwiło.
すみません。
Przepraszam, jesteś dla mnie taki dobry, a nawet o tym nie pomyślałam.
お世話 に な っている のに気 が利か なくて。
い、いや、お前を 責めるわけじゃないんだが。
To nie tak. Nie chciałem być natrętny.
私 は いただいたばか りで、アレンさんのお好きなもの、何 も知らな いんだと気 づいたんです。
Zawsze tylko obdarowujesz mnie różnymi rzeczami. A nawet nie wiem, co lubisz.
だから、ひとまずは、アレン さんのローブ、ほら、裾がほつれて、
Może zacznę od twojej szaty. Jest tu troszkę nadpruta.
確かに。
To prawda.
繕わせていただいてもいいですか？
Mogę ją zacerować?
それで その間、ア レンさんのお好きなもの、た くさ ん教えてください。
Możesz mi opowiedzieć o wszystkim, co ci się podoba, kiedy będę się tym zajmowała.
次はちゃんと プレゼントが選 べるように。
Żebym następnym razem potrafiła wybrać dla ciebie prezent.
も、もちろんだ。
Oczywiście.
一 つの予感 が胸に広がっていた。
W głębi serca zaczynam czuć,
その 時間は 俺にとってきっとどんな ものよりはるかに値打ちがあるだろう。
że czas, który razem spędzimy, będzie cenniejszy niż wszystko inne.
星空に囲まれてあなたのことを思う夜、手のひらが冷えてたの。その優しさに触れるまで流れ星が導いたこの景色忘れないずっと。ねえ歌わせて、あなたが教えてくれたこと、感情も感動も一つ一つが幸せで、ねえ歌わせて、あなたと出会えた喜びを知らなかったの。世界はこんなに美しい。 Love you。
ア レン さん、次はどんなお話なんですか？
O czym będzie następna historia, Allen?
次回は いけない温泉 旅行で決定だ。
Czeka nas niestosowna wycieczka do gorących źródeł, do gorących źródeł, w Charlotte.
シャーロット、大丈夫か？
Wszystko dobrze.